Dzień dobry, nazywam się Bartosz Łukasiewicz i omówię rozwiązanie zadania Historia pewnej wyspy. W tym zadaniu na wejściu otrzymujemy opis pewnego trójkąta równobocznego A B C. Z każdego wierzchołka została poprowadzona półprosta, e, taka, że przecina przeciwległy bok w konkretnym punkcie. E, Prosta poprowadzona z wierzchołka A przecina e, przeciwległy odcinek w punkcie A', półprosta poprowadzona z wierzchołka B przecina przeciwległy odcinek w punkcie B', natomiast półprosta poprowadzona z wierzchołka C przecina przeciwległy bok w punkcie C'. Wszystkie te trzy proste przecinają się w jednym punkcie O. Na wejściu znamy długość boku naszego trójkąta A B C, jest to wartość A, oraz znamy wartość, znamy długość odcinka A B', która jest oznaczona jako X, oraz znamy długość odcinka B A', która jest oznaczona, oznaczona jako Y. Naszym zadaniem jest wyznaczenie długości odcinka C C' oraz stosunku odcinków C O do C C'. Zacznijmy od tego, że wyznaczymy sobie długość wysokości trójkąta równobocznego. Oczywiście, jeżeli jest to trójkąt równoboczny, to wysokość jest równa a pierwiastki trzy przez dwa. Na tym rysunku przez Z oznaczyłem sobie długość odcinka A C'. Jest to wartość, której nie znamy, ale możemy ją policzyć, korzystając, korzystając z twierdzenia Cewy. Twierdzenie Cewy mówi, że A C' do C' B razy A' B do A' C razy C B' przez B' A jest równe jeden. Zamiast tych wartości podstawiamy kon- konkretne, konkretne wartości podane z zadania, czyli za A C podstawiamy Z, za C' B podstawiamy A minus Z, za A' B podstawiamy Y, za A' C A minus Y, za C B' podstawiamy A minus X, a za A B' podstawiamy X.
Po przekształceniach otrzymujemy, że z jest równe A X razy A minus Y przez A Y minus dwa x y plus A X. Dzięki znajomości wartości z jesteśmy w stanie wyznaczyć długość odcinka C C H, gdzie C H to spodek wysokości trójkąta A B C. C C H jest równy dwa z minus A, z tego oczywiście wartość bezwzględna, przez dwa. W celu wyznaczenia długości odcinka C C' skorzystamy z twierdzenia Pitagorasa dla trójkąta C, C', C H. Oczywiście C C H do kwadratu plus C H C do kwadratu jest równe C C' do kwadratu. Po przekształceniach otrzymujemy, że długość odcinka C C' to jest pierwiastek z dwa z minus a, z tego wartość bezwzględna, przez dwa do kwadratu plus h kwadrat. Udało nam się odpowiedzieć na pierwszą część naszego zadania, czyli wyznaczyliśmy długość odcinka C, C'. Przejdźmy teraz do wyznaczenia stosunku długości odcinków C O do C'. W tym celu poprowadźmy prostą K równoległą do boku A C, przechodzącą przez punkt O. Ta prosta przecięła odcinek A B w punkcie E, zaś odcinek B C w punkcie D. Poprowadźmy również wysokości H jeden, H dwa i H trzy. Wysokość H jeden jest wysokością trójkąta A B O poprowadzoną z wierzchołka O. Wysokość H dwa jest wysokością trójkąta B O C poprowadzoną z wierzchołka O. Wysokość H trzy jest wysokością trójkąta A B O poprowadzoną z wierzchołka O. Policzmy sobie teraz stosunek długości H dwa do H jeden. E, oczywiście trójkąty B D E i A B C są podobne, ponieważ mają równoległe podstawy. E, w związku z tym e, wiemy, że E B jest równe B D, ponieważ trójkąt B D, B D E jest również równoboczny. Zatem wiemy, że stosunek H dwa do H jeden ma się tak samo jak stosunek pól B O D do pola B O E.
Z drugiej strony stosunek tych pól jest równy D O do E O, ponieważ oba te trójkąty mają wspólną wysokość. E, idźmy o krok dalej. Widzimy, że D O do E O e, zgodnie z twierdzeniem Talesa ma się jak A minus X do X, co zapisałem tutaj. Wyznaczyliśmy już sobie e, wartość H dwa. H dwa to jest H jeden razy A minus X przez X. W analogiczny sposób wyznaczamy sobie H trzy. H trzy to jest H jeden razy A minus Y przez Y. Spójrzmy znowu na trójkąt A B C. Widzimy, że pole tego trójkąta jest równe sumie pól trójkątów A B O, B O C i A C O. Każdy z tych trójkątów ma tę samą podstawę równą A, ponieważ jest to trójkąt równoboczny. W związku z tym wiemy, że H jeden plus H dwa plus H trzy jest równe H. Po podstawieniu za H dwa wartości H jeden razy A minus X przez X, a za H trzy wartości H jeden razy A minus Y przez Y, otrzymujemy, że H jeden to jest H X Y podzielone przez A X plus A Y minus X Y. Możemy już teraz przejść do wyznaczenia stosunku odcinków C O do C C prime. E, oczywiście ten stosunek to jest to samo co jeden minus stosunek odcinków C O przez C C prime. E, czyli to jest to samo co jeden przez jeden minus H jeden przez H. E, dzieje się tak, dlatego że trójkąt E O C' jest podobny do trójkąta E C C H. W związku z tym E O do E C ma się jak C O do C H C. No i po podstawieniu za H jeden i H tych wartości, które znamy na wejściu, czyli A X Y, otrzymujemy ostateczny wzór równy jeden minus X Y przez A X plus A Y minus X Y. Dziękuję bardzo.